Patrol z biura! Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder. Miło. Dobra, więc dostałem zgłoszenie, że kot utknął na drzewie. A, dobrze tak gnojkowi, niech zdycha na tym drzewie. Cześć, dopóki ktoś tam płaci za ratunki, zapomni o swoich rasistowskich poglądach. E, to, to nie jest rasizm! Kot to inny gatunek, nie rasa! Sprzeciwiasz się mi? A! Dobra, więc idzie ze mną Skybo, umie latać i może po kota polecieć czy coś. A to pies, który lata! Idę jeszcze. <tryk> Zamkniesz się już. Dziękuję. Idzie jeszcze Chase, bo tak. Chase się tym zajmie. E? Dobra, kto by się tu jeszcze przydał? Niech będzie marszał, bo ma drabinę. Jestem gotowy na rad... Od razu ci mówię, przestań. Dobra, jedziemy. Patrol nasz! Tak, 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 tak. Patrol nasz radę da. Miau. Dobra, jest kotel. Teraz musimy ustać, jak go. Miau! Chase, czy prosiłem cię? Byś strzelił do tego kota? Nie, ale... Czy kot stanowił zagrożenie wymagające użycia broni palnej? No, niby nie, ale... Więc czemu to zrobiłeś, debilu? Lubię krzywdzić koty. A wiesz co ja lubię? Krzywdzić niepasuszne psy! Sky, podleć do góry i zdejmij tego kota z drzewa. Akidaki! Hej, koteczku. Brzmi, jakbyś z nim flirtowała. Nie komentuj mojej akcji ratowniczej! No chodź, kotku ściągnę cię na ziemię. Miał, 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 miał! Co powiedział? Eee, jeśli dobrze rozumiem język koci, to nie chcę schodzić i zamierza założyć państwo na drzewie. Ale mamy zlecenie na zdjęcie go z drzewa. Zdejmij go wbrew jego woli. No ale. Dobra, już go ściągam. No chodź, kocie. Tak chcesz z nami pogrywać, kocie? Marszal! Au, co? Będziesz po drabinie i ściągniesz gnoja na dół. Ała, ale mam złamaną nogę. A chcesz złamaną czaszkę? Jeśli nie, to do roboty! Daj spokój, kotku. No zejdź już. Miał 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 miał! Nie ma żadnych granic państwowych. Chrono tu. Aaaa! Teraz przesadziłeś. Zobaczymy, jak sobie poradzisz siedzenie na drzewie. Bez drzewa!

Cóż, nie wszystko poszło po mojej myśli. Ale zdjęliśmy kota z drzewa. No, no w sumie racja, zdjęliśmy. Zadanie wykonane, fireant